Cześć, z tej strony Monika. Zapraszam Was na przegląd haul Mohito. Będzie kilka fajnych rzeczy. Zacznijmy może od bluzki i shortów po kolei. Bluzka ma rozmiar 36 i jest dosyć luźna tutaj na wysokości talii. Bardziej sądziłam, że to będzie wyglądało gdzieś o tak, <laughs> a tak nie wygląda. Także tutaj rozważałabym jednak mniejszy rozmiar. Shorty mają rozmiar 38 i są dosyć luźne, także jeżeli chodzi o shorty, to zdecydowałabym się na mniejszy rozmiar. Nie mają żadnych szlufek, zapinane są z boku na zamek, także nie wiem, <laughs> jak to będzie, ale myślę, że przy mniejszym rozmiarze o, wyglądałyby tak, co mi się osobiście bardziej podoba. Materiał jest przyjemny, nieprzebijający. Shorty mają też kieszenie. Już Wam pokazuję długość przy 1,60 m, bo długość jest fajna, także wiecie, krótkie spodenki, ale nie takie, że widać tam z tyłu zbyt wiele. Uważam, że wyglądają bardzo ładnie. Materiał jest przyjemny w dotyku i wygląda świetnie. Wiecie co, te takie pastelowe kolory, te kwiaty są takie ładne, naprawdę ładna rzecz. I teraz właśnie takich przyjemnych kolorów w Mohito znajdziecie całą masę. A jeżeli jesteście ciekawe, jakie są moje wymiary i chciałybyście zajrzeć na te ubrania na stronie, to zapraszam Was serdecznie do opisu. Tam są wymiary, linki oraz rozmiary, które konkretnie zamówiłam. Także jeżeli gdzieś tutaj jakiegoś rozmiaru zapomnę, to tam będzie na pewno. Teraz może bardziej jak dla mnie nie wypał. Góra w rozmiarze 36, dół w rozmiarze 38. Bluzka, która tu strasznie się rozjeżdża. Ja nie wiem, czy to może to nie jest przód. Zaraz ją <laughs> założę na odwrót. Może tam jest przód. Z tyłu, jak widzicie, sznureczki. Materiał bardzo przyjemny, bardzo ładny. Także coś dla mnie zdecydowanie wyjściowego. Ona też jest króciutka, także sięga mi do talii, ale tutaj na brzuchu jakoś mnie za bardzo nie opina, także ten rozmiar 36 możliwe, że jest po prostu na mnie za duży, więc tutaj trzeba brać rozmiar mniejszy niż normalnie. Z tyłu mamy gumkę. Aha, no tak, jak ją odwrócę, to ta gumka będzie... Zaraz zobaczymy. <laughs> Zaraz sobie spróbujemy z nią poradzić, bo dekolt jest kompletnie nieakceptowalny. Od razu się rozjeżdża całkowicie, muszę ją wręcz tutaj trzymać, tę bluzkę. Trzeba byłoby coś tutaj wszyć, chwycić broszką, cokolwiek przemyśleć. Jeżeli chodzi o spodnie, to rozmiar 38 jest na mnie za duży. Tu na pewno decydowałabym się na mniejszy. Mają kieszenie, które trochę widać, także widać te zarysy kieszeni. Materiał pomimo to jest przyjemny, taki wiecie, już grubszy.
Mają szlufki, porządne zapięcie i są szerokie. I teraz tak, przy 1,60 m wzrostu i około 6-7 cm obcasie, to one się włóczą po ziemi, także zdecydowanie wymagające, jak dla mnie, skrócenia. No jeżeli jesteście wyższe, to nie <laughs> będziecie miały problemu. Ja niestety nie lubię, jak się coś włóczy po ziemi, jeszcze tym bardziej białe spodnie. Nastąpiło odwrócenie, sznureczki są teraz z przodu. Dodatkowo ten sznurek zawiązałam sobie jeszcze tak, żeby węzeł był z tyłu. Nie wiem, jakie tu jest założenie producenta. Widzicie, jak się rozchyla na plecach, a co dopiero <laughs> jak się rozchylało z przodu. Rozpięłam sobie też rękawy, bo już nie chciało mi się na siłę przeciskać, nie chciałam urwać guziczków. Tutaj macie taką gumkę. Także nawet się nieźle przewleka. W mojej ocenie <laughs> lepiej wygląda teraz, bo przynajmniej da się w niej gdzieś pójść, ale z tyłu to nie mój klimat, nie mój klimat. No, zdecydowanie bez biustonosza by musiało być i wygląda w ten sposób. Pora na kolejne zestawienie, tym razem zielona bluzka, <laughs> której już nic nie dolega, oraz krótkie spodenki zapinane na zamek i zapinane na pasek. Zacznijmy może od bluzki. Wykonana jest z przyjemnego materiału, z tłoczeniami. Krótka, także jest to zdecydowanie coś jak dla mnie do wysokich stanów. Mam rozmiar 36, bez problemu ją przeciągnęłam przez górę. Podoba mi się, jak jest tutaj dopasowana, ale przy tym nie jest mocno opięta. Z tyłu, jak widzicie, wszystko zabudowane, długie rękawy, także coś bardziej może wiosennego niż letniego. Będę nad nią myślała, bo przyznaję, że mi się po prostu podoba, chociaż te szerokie rękawy mnie lekko zniechęcają. Wolałabym ją w wersji z krótkim rękawkiem albo bez rękawów, ale może się jeszcze takie pojawią. Jeżeli chodzi o spodenki, mam na sobie rozmiar 38, który jest po prostu za duży. Także pomimo tego, że się gdzieś tu ścisnęłam tym paskiem, jak się w zasadzie tylko dało, to jednak się zrobił taki nadmiar materiału i gdzieś to dziwnie wygląda. Także tutaj rozmiar 36 byłby dobry. Kieszenie. Materiał nie przebija, taki jest tych ciut grubszych, także wygląda całkiem nieźle. Mają szlufki, mają pasek taki na bolce, więc się to nigdzie nie będzie rozjeżdżać. No ale wiecie co, no z tym, o, tak powinno być. O, tak by było dla mnie do noszenia, żeby właśnie nie było widać brzucha, a żeby spodenki też były ładnie dopasowane i tak by mi się <laughs> bardziej podobały. Także będę się zastanawiać, czy nie zamówić rozmiaru 36. A jeżeli jeszcze nie widziałyście, to zapraszam Was serdecznie na mój haul z przeglądem sukienek, bo jest tam cała masa świetnych sukienek.
Zobaczymy, czy coś zostało jeszcze <laughs> ze mną, czy może któreś się już przeceniły. Także serdecznie Was zapraszam. A teraz co? Przechodzimy dalej. Kolejne zestawienie, tym razem coś innego. Koszulka, taki półgolfik w rozmiarze 36, ale ma tutaj dosyć sporo luzu, także układa się ładnie, niezbyt opięta. Materiał jest świetny, delikatny, przyjemny, łatwo się rozciąga, taki trochę grubszy, więc nigdzie nic nie przebija, tylko kolor jest, to jest taki neonowy zielony. Neonowy zielony, limonka taka. Nie za bardzo ten <laughs> kolor mi odpowiada. Poza tym, że wszystko inne mi odpowiada, ale ta kolorystyka ogólnie tego modelu była niezbyt duża. Tam chyba były tylko dwa albo trzy kolory i ten wydawał mi się najlepszy, ale może się jeszcze pojawią. I do tego mam założoną spódnicę w rozmiarze 36 w takim materiale jak te shorty, także bardzo fajnym. Ze świetną zakładką, także tutaj nigdzie nic nie będzie wystawało. Materiał przyjemny, rozmiar 36 odpowiedni, zapinana z boku na zamek. I jak widzicie, z tyłu dłuższa, z przodu krótsza. Dla mnie jest to zdecydowanie spódnica wyjściowa, nie na co dzień, może na randkę, o coś takiego to tak, ale tak na co dzień to niekoniecznie i dlatego też ten poliester mi jakoś bardzo nie przeszkadzał, bo skoro to jest takie, wiecie, na wyjście, to czemu nie? Nie ma nigdzie kieszeni. Ciekawa jestem też, czy pojawią się jeszcze jakieś inne ubrania z tego materiału, bo ten nadruk bardzo mi się podoba, takie właśnie rozmyte, romantyczne nadruki są świetne. Zobaczymy, czy coś jeszcze będzie. Teraz coś fioletowego, fioletowa bluzeczka, bardzo przyjemny materiał, nigdzie nie przebijający. Zamówiłam ją ze względu na ten przepiękny dekolt kwadratowy, nie powiększający się. Niestety nie zostanie ze mną, ale zaraz zobaczycie dlaczego. Mam na sobie rozmiar 36, który uważam za odpowiedni. Wygodnie się ją wdziewa, ładnie jest dopasowana, krótka, także do takiej spódnicy jak dla mnie jak najbardziej na plus, ale na minus jest niestety tył, także tutaj kurczę, no albo bez biustonosza, albo nie wiem z czym, ale z czymś, co z tyłu nie ma tego zapięcia, także niestety, ale dlatego nie zostanie. Nigdzie się tutaj nie rozjeżdża, ładnie się trzyma. Materiał jest pojedynczy, także nie ma tutaj nigdzie takiej wstawki, która pozwalałaby na to, żeby nosić ją zupełnie bez biustonosza.
Także, no cóż, bardzo ładna, rozmiar w porządku, tylko niestety tył nie dla mnie. Dziękuję Wam za uwagę. Jeżeli lubicie mohito tak samo jak ja, to koniecznie łapkujcie i subskrybujcie mój kanał, bo mohito gości tu wyjątkowo często i być może nawet będzie gościć jeszcze częściej, bo jakoś tak te ubrania bardzo przykuwają mój wzrok. Jeżeli film Wam się podobał, to też łapkujcie i zapraszam Was na mój kanał, zapraszam Was regularnie, bo filmy się pojawiają we wtorki i piątki o godzinie 18 oraz w niektóre niedziele. Do zobaczenia, pa!